Na lirze. Chwała na
Wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oddawali swe pokorze Tobie z serca ochotnego,
Ukłony do O Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Anioł pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziwili się na
Salut, salut!
I myśleli, co to będzie za
O Boże! Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Kamil, salut!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Oto mu się wół i osioł kłaniają, trzej królowie podarunki oddają.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Chwała.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
My go także Bogiem Zbawcą już znamy i z całego serca wszyscy kochamy.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Na wysokości.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.